Cześć, witam na kanale Ewa Marchewa. W dniu dzisiejszym zapraszam na przygotowanie szarlotki z bezą. Oglądajcie! Zacznę od przygotowania ciasta. Przygotowałam sobie 440 g mąki ekstra tortowej, 250 g masła. Wyciągnęłam je jakieś 30 minut wcześniej z lodówki, żeby nabrało temperatury pokojowej. 5 żółtek, 5 białek zostawiłam sobie do bezy, dwie płaskie łyżeczki proszku do pieczenia oraz 3 łyżki cukru. Na tym etapie możecie już rozpocząć nagrzewać piekarnik do temperatury 180 stopni. I zaczynamy. Przesiewam mąkę, przesiewam proszek do pieczenia, następnie dodaję żółtka, cukier, na samym końcu masło. I zagniatam wszystkie składniki. Możecie użyć robota kuchennego z opcją haku. Formuje się już, jak widzicie, bryła. Ja użyłam jajek wielkości M. Jeżeli użyjecie większych, uważam, że też będzie w porządku. Chodzi o to, żeby ciasto ładnie się zagniotło i nie kruszyło nadmiernie, ponieważ potem ta szarlotka będzie nam się rozpadać. Jeżeli uważacie, że ciasto jest zbyt kruche, możecie zawsze jeszcze dodać trochę masła. Jeżeli zbyt uważacie, że tłuste, za bardzo kleiste, to zawsze trochę możecie podsypać mąką. Ciasto dzielę na dwie części, dwie połowy. I tą jedną. Staram się, żeby były równe. I tą jedną część na czas przygotowania szarlotki wstawię do lodówki. Pakuję w folię spożywczą.
I ląduje w lodówce. Drugą część wyłożę na blachę. Przygotowałam sobie formę o rozmiarach 28 na 28 cm. Oczywiście możecie użyć okrągłej tortownicy większej lub prostokątnej formy. Już przygotowałam spód. Jeszcze ponakłuwam i wstawiam do piekarnika rozgrzanego do temperatury 180 stopni na 15 minut. W tym czasie zajmę się przygotowaniem jabłek. Jabłka obiorę, zetrę, mam ich 1,5 kg. Dodam cynamon i to będzie wszystko. To będzie ta warstwa jabłkowa. Nie dodaję cukru, ponieważ cukier w dosyć dużej ilości będzie w bezie, która będzie dosyć słodka i myślę będzie wystarczająco dosładzała nam ten posmak kwaskowatości jabłek. Jabłka obrane, teraz ścieram je na tarce o dużych oczkach. Zobaczcie, ostatnie jabłko starte. Akurat mija 15 minut. Pora wyciągnąć ciasto, ten spód po 15 minutach z piekarnika. Przygotuję zaraz jeszcze warstwę bezową. Wszystko razem połączymy i zapieczemy. Do bezy potrzebujemy 5 białek, 220 g cukru. Ja mam tutaj taki cukier drobny dosyć. Poza tym szczyptę soli oraz jedną łyżkę skrobi ziemniaczanej. Tak. Białka, cukier i miksuję.
Zobaczcie, sztywna piana z białek ubita. Widzicie? Nie rusza się. Teraz tak. Musicie pamiętać o tym, żeby piekarnik był cały czas rozgrzany, ponieważ zaraz za parę minut dosłownie, jak połączymy te wszystkie składniki, wstawiamy dalej szarlotkę do pieczenia na 35 minut. Będziemy piec w temperaturze 180 stopni, opcja pieczenia góra-dół. Czyli tak, wyłożę teraz jabłko. Do jabłka dodaję łyżeczkę cynamonu. Dobrze wymieszajcie cynamon z jabłkiem. Widzicie, już trochę pojawia się sok z jabłek, wytrąca się, więc po prostu odsączymy jabłka z nadmiaru tego soku. Teraz wykładam bezę. Wyrównam powierzchnię. Schłodzone ciasto wyciągnęłam z lodówki. Zetrę je na tarce o dużych oczkach. I do piekarnika na 35 minut, temperatura 180 stopni, pieczenia, opcja góra-dół. Pora wyciągnąć szarlotkę z piekarnika. Po upieczeniu zostawiłam ją jeszcze na 5 minut w piekarniku wyłączonym. Oto jest szarlotka. Jak pachnie. Teraz poczekamy, aż ostygnie. Drodzy widzowie, szarlotka gotowa. Jeżeli podobał Wam się przepis, subskrybujcie mój kanał Ewa Marchewa. Pozdrawiam, do zobaczenia i smacznego.